Czy jesteś prawdziwym fanem Harrego Pottera? Za chwilę sprawdzimy Twoją wiedzę w pięciu zaskakujących pytaniach. Zacznijmy. Pytanie pierwsze. Jakie było pełne imię ojca Harrego? Pytanie drugie. Jak nazywał się skrząt domowy rodziny Malfoy? Pytanie trzecie. Jaki zwierzęcy patronus przyjmował Severus Snape? Pytanie czwarte. Ilu horkruków stworzył Voldemort? Pytanie piąte. Jak nazywało się zaklęcie, które zabiło Harrego w Zakazanym Lesie? To były pytania, na które tylko prawdziwi fani znają odpowiedzi. Jak ci poszło? Daj znać w komentarzach. Nie zapomnij polubić filmu, jeśli podobały ci się pytania. Chcesz więcej wyzwań z serii Harrego Pottera? Subskrybuj nasz kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.